Żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej petarda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto ma... Dmuchaj szybko, spełnij życzenie!
Życzenie szybko!
O, spełni się.
No. Pomyśl, zdążyłaś pomyśleć?
Tak,
Marta, wszystkiego najlepszego, sto lat życia, dwieście picia i sto lat nauki na uniwersytecie.
dzięki. Ej.
Poczekaj, najpierw całusy muszą wyjść.
Mm.
No.
Teraz prezent, proszę. Taki ładny.
Dziękuję.
I teraz Cinek składa Marcie życzenie.
Marto, z okazji urodzin
Ty już coś śpiewałeś.
wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia i słodyczy tego odcinek ci życzy.
Mm, mm, mm. Dobra, dziękuję bardzo.